W 2005 roku etiopska szczelina Dabahu przykuła uwagę geologów z całego świata. Międzynarodowy zespół prowadzony przez Cynthię Ebinger szybko przystąpił do ustawiania instrumentów geofizycznych, chcąc uchwycić wyjątkową rzecz, która miała się wkrótce wydarzyć. To, co ujrzeli, wprawiło ich w osłupienie. Płyty leżące u podstaw szczeliny poruszały się znacznie szybciej niż przewidywano. Ebinger stwierdziła, że jeśli nie zwolnią, to konsekwencje wstrząsną całym globem. Przywykliśmy już do tego, że powierzchnia Ziemi przez miliony lat pozostaje taka sama. Ale co jeśli się mylimy, a nasz świat co kilka dekad zmienia się nie do poznania? Dziś dowiesz się, dlaczego afrykański kataklizm może na zawsze zaburzyć naszą poranną rutynę. Który stan zniknie wkrótce z map. W jaki sposób Ocean Spokojny doprowadzi do naszej zagłady? I co najważniejsze, jak przygotować się na globalne katastrofy, które mogą nadejść wcześniej niż myślimy. Tak naprawdę Afryka nie jest jednym zwartym kontynentem, a my niedługo możemy przekonać się o tym na własnej skórze. Skorupę ziemską rozdzielają płyty tektoniczne, które stale się ruszają. My zaś nie dostrzegamy tych procesów, dopóki nie dojdzie do tragedii. Napięcie na granicach płyt może wzrosnąć tak bardzo, że dosłownie je rozerwie, tworząc szczelinę. Właśnie to obserwujemy dziś w Afryce. Dolina Ryftowa na wschodzie kontynentu rozciąga się 3000 km od Zatoki Adeńskiej do Zimbabwe, dzieląc płytę afrykańską na somalijską i nubijską. Wzdłuż całej rozpadliny leży mnóstwo wulkanów, które mogą wybuchnąć w każdej chwili i wywołać trzęsienia ziemi. Ale to nie wszystko. Gorąca magma wypływa spod powierzchni wszędzie tam, gdzie skorupa ziemska jest cienka i krucha, przygotowując grunt pod przyszłe dna oceaniczne. To tylko kwestia czasu, zanim szczelina rozszerzy się na tyle, by utworzyć nowe morze. W ten sposób 138 milionów lat temu Ameryka Południowa oddzieliła się od Afryki i stąd mamy południową część Atlantyku. W dolinie Ryftu Wschodnioafrykańskiego znaleziono już skorupę oceaniczną, która wypłynęła na powierzchnię. Oznacza to, że fragment Afryki może oderwać się znacznie wcześniej niż nam się zdawało, a konsekwencje będą dramatyczne. Naukowcy sądzą, że rosnąca aktywność sejsmiczna spowoduje oderwanie się części płyty somalijskiej od kontynentu, tworząc między nimi nowe morze. W Kenii szczelina jest już widoczna gołym okiem. Somalia, Erytrea, Dżibuti i wschodnie części Etiopii, Kenii, Tanzanii oraz Mozambiku zostaną odcięte od kontynentu. Zagrożone jest też Morze Martwe na pograniczu Izraela.
Wody gruntowe przedostające się przez podziemne wyrwy mogą znacznie rozcieńczyć jego zasolenie. Po obu stronach hipotetycznego nowego morza dojdzie do klęski ekologicznej. Ziemie rolne zostaną zniszczone, całe miasta legną w gruzach, a ekosystemy i gatunki przestaną istnieć. Za to na pierwszy plan wysuną się kwestie geopolityczne. Somalia, Kenia, Etiopia i Tanzania mogą zostać podzielone między kontynent a oderwany ląd. Mieszkańcy odcięci od siebie nowym morzem staną przed wyborem. Albo zostać pod rządami swoich krajów, albo stworzyć nowe narody. Zwłaszcza że pojawienie się nowych linii brzegowych będzie stanowić okazję do ustanowienia nowych portów i stref połowowych, prowadzenia handlu i pobudzenia wzrostu gospodarczego, albo do jeszcze szybszego bogacenia się poprzez piractwo. Nowy ląd może stać się przyczyną najgorętszego konfliktu swoich czasów. Dżibuti posiada jeden z najważniejszych afrykańskich portów i międzynarodowe lotnisko. Ich zniszczenie odizolowałoby ogromną część kontynentu na wiele lat. Somalia zaopatruje sąsiednie kraje w ryby, banany, mięso i inne produkty rolne. Eksportuje też węgiel i cukier. Jeśli ziemie rolnicze zostaną utracone, może dojść do klęski głodu, której skalę ciężko sobie w ogóle wyobrazić. A pokłosia rozłamu Afryki odczują nie tylko kraje położone blisko szczeliny, ale cały świat. Pod Somalią leży ropa naftowa, gaz ziemny i rudy uranu, a wszystkie są niezbędne dla amerykańskiego przemysłu zbrojeniowego. Nie wspominając już o rezerwach kamieni szlachetnych, złota i tytanu w Kenii. O ile jednak możesz nie dostrzec niedoboru uranu lub klejnotów, to bez tytanu możesz zapomnieć o telefonach z wytrzymałymi obudowami lub o nowych zębach czy zamiennikach kości i stawów. Ale nawet jeśli jesteś okazem zdrowia i nigdy nie upuszczasz telefonu, Afryka ma coś, bez czego większość ludzi nie wyobraża sobie życia. W Etiopii i Kenii panują najlepsze warunki do uprawy kawy. I to obu jej najpopularniejszych odmian, arabiki i robusty. Po katastrofie w Afryce ich ziarna zastąpią w biżuterii cenne klejnoty. A o wyjściu do kawiarni możesz zapomnieć, chyba że masz na koncie niebotyczne sumy. Zwłaszcza w Polsce. Ale teraz cię pocieszę. Masz mnóstwo czasu, żeby odłożyć sporą sumkę na takie wypady, bo geolodzy przewidują, że podział Afryki nastąpi za 5 milionów lat. Oczywiście pod warunkiem, że procesy sejsmiczne będą płynne i w pełni przewidywalne. Tylko że nigdy takie nie były. Zresztą nie tylko w Afryce. Innym kawałkiem lądu, który niedługo może oderwać się od kontynentu, jest Kalifornia.
Na jej nieszczęście znajduje się na szczycie dwóch płyt tektonicznych, północnoamerykańskiej i pacyficznej. Leży też niebezpiecznie blisko strefy subdukcji Kaskadia i uskoku San Andreas. Biorąc pod uwagę, jak te płyty wpływają na siebie nawzajem, Kalifornia zaraz może odłączyć się od Ameryki. I właśnie teraz to robi. Płyta pacyficzna odrywa się od północnoamerykańskiej wokół Zatoki Kalifornijskiej. Proces ten trwa od milionów lat i przebiega w miarę spokojnie. Liczne drobne uskoki stopniowo powiększają zatokę, a geolodzy spekulują, że prędzej czy później na dobre oddzieli część południowej Kalifornii od kontynentu. Jednak inne, szybsze i bardziej niszczycielskie procesy już teraz zakłócają zwykły bieg wydarzeń. Przesunięcia płyt tektonicznych są zwykle szybkie i niespodziewane. Bywają tak silne, że wywołują trzęsienia ziemi o magnitudzie 7. Jedna z takich katastrof niemal zniszczyła San Francisco w 1906 roku z powodu aktywności uskoku San Andreas. Choć miasto odbudowano przy użyciu technologii, kolejne trzęsienie w 1989 roku zburzyło 18 tysięcy domów i pozostawiło 3 tysiące rannych. San Andreas nie jest jedynym źródłem zagrożenia. W pobliżu znajduje się 7 mniejszych uskoków pod Riverside, Long Beach i Los Angeles. US Geological Survey ostrzega, że zagrożenie trzęsieniami o magnitudzie 8 podwoiło się tam w ciągu ostatnich kilku lat. Większość naukowców nie wierzy w bezpośrednie zagrożenie, ale co jeśli się mylą i aktywność sejsmiczna, równie nieprzewidywalna co w Afryce, rozpocznie się wzdłuż Kalifornii? Wówczas, w ciągu najbliższych 30 lat, seria potężnych wstrząsów może oderwać Kalifornię od Ameryki. Ludzie straciliby wszelką komunikację i musieliby przetrwać w miastach częściowo zniszczonych przez trzęsienia ziemi. Według najbardziej pesymistycznych prognoz, całe południe Kalifornii może nie tylko się oderwać, lecz zostać zepchnięte do oceanu przez potężne osuwisko. Myślisz, że to niemożliwe? Nikt nie spodziewał się, że na granicy Syrii i Turcji wystąpi trzęsienie o magnitudzie prawie 8 stopni. A to pomimo wysokiej aktywności sejsmicznej spowodowanej ruchem płyty anatolijskiej, arabskiej i afrykańskiej. Zginęło ponad 50 tysięcy osób. Setki budynków zostało zrównanych z ziemią, a uszkodzone rurociągi wywołały serię pożarów. Ci, którzy przeżyli wstępną tragedię, zostali pogrzebani pod gruzami. Wszelka wiedza z tej historii przyda się mieszkańcom Kalifornii, gdy w końcu ich spotka podobna katastrofa.
Medycy na służbie w Turcji i Syrii odkryli, że za podobną liczbę ofiar co same trzęsienia odpowiadają zawalające się budynki. Jeśli pogrzebanej osobie nie udzieli się ratunku przez pierwsze 3 doby, jej szanse na przeżycie gwałtownie spadają. Nawet jeśli nie doznała obrażeń, umrze z powodu odwodnienia. Niektórzy ludzie zdołali przetrwać pod gruzami w Turcji przez 11 dni, pijąc własny mocz. Lepiej więc mieć w domu zapas świeżej wody na co najmniej 2 tygodnie. Jeśli palisz papierosy, zaopatrz się w wystarczającą ilość tytoniu. Ogromny wpływ na zdolność przetrwania ma stan psychiczny. Jeśli w rozpaczy stracisz nadzieję, odbierasz sobie wszelkie szanse. Aby pomóc ratownikom szybciej odnaleźć cię pod gruzami, kup latarkę i gwizdek. A najlepiej miej przy sobie walkie-talkie. Sieci komórkowe mogą nie działać z powodu uszkodzenia wież. Za to para rękawic roboczych pomoże ci odkopać się samodzielnie. Jeśli odniesiesz obrażenia, uratuje cię tylko apteczka ze środkami hemostatycznymi i dezynfekującymi. A znajdując się w pobliżu wybrzeża, miej przy sobie wodoodporną odzież i obuwie na wypadek powodzi. Jeszcze lepszym rozwiązaniem będzie dmuchany ponton, na którym dotrzesz na ląd bez czekania na ratowników. Ale nawet jeśli doskonale przygotujesz się na trzęsienie ziemi lub nie zamierzasz zbliżać się do uskoków, nie uchroni cię to przed wodnymi katastrofami, które w najbliższych latach nawiedzą cały świat. Z powodu zmian tektonicznych każdy ocean może stać się śmiertelnie niebezpieczny dla wszystkich form życia. A nasza planeta nieraz była tego świadkiem. W lipcu 2023 roku artykuł wydany w czasopiśmie PNAS zadziwił całe środowisko naukowe. Profesor Dietmar Müller z Uniwersytetu w Sydney badał skamieniałości. Porównując zmiany w ich składzie z wahaniami poziomu mórz i ruchem płyt na przestrzeni 250 milionów lat, odkrył tajemniczy cykl wymierania trwający 36 milionów lat. Tam, gdzie płyty oddalają się od siebie, stopiona magma i woda wznoszą się, tworząc skorupę oceaniczną. W ten sposób powstają nowe dna. Wraz ze wzrostem poziomu mórz tworzą się zatoki, w których rozwijają się nowe gatunki. Jednak pod koniec cyklu, gdy płyty ponownie się zderzają, woda oceaniczna zasysana jest z powrotem do płaszcza Ziemi. Zatoki wysychają, a w efekcie znikają całe ekosystemy.
Ziemia znajduje się dziś w tej ostatniej części cyklu, a tym razem zmiany poziomu morza zachodzą znacznie szybciej. Według obserwacji Mullera zmiany klimatyczne przyspieszyły proces jak nigdy dotąd. Ale jest jeszcze inna rzecz, która wpływa na poziom oceanów. W maju 2023 roku Narodowa Agencja Oceanów i Atmosfery wyliczyła 90% szans na to, że w ciągu roku na Oceanie Spokojnym zajdą procesy boleśnie odczuwalne daleko poza jego granicami. W XIX wieku hiszpańscy żeglarze odkryli niezwykle ciepłe plamy wody w oceanie i nazwali je El Niño na cześć Dzieciątka Jezus. To dlatego, że ciepłe prądy najłatwiej można było dostrzec w Boże Narodzenie. Aż do XX wieku zjawisko uważano za lokalne i nikt się nim nie przejmował. Jednak w 1988 El Niño zniszczył 16% raf koralowych na świecie i dotąd się nie zatrzymał. Co więcej, stale zwiększa opady deszczu w Ameryce Południowej, powodując przy tym suszę na południu Azji i w Australii. Zjawisko to sprawia, że pasaty wzdłuż równika słabną, a od wybrzeża Ameryki Południowej do Australii temperatura wody w Oceanie Spokojnym wzrasta. Istnieje też odwrotny proces zwany La Niña, czyli dziewczynka. Jest to przeciwna faza El Niño, podczas której pasaty wzmacniają się i przenoszą ciepłą wodę z Ameryki Południowej do Azji, ochładzając środkową i wschodnią część Oceanu Spokojnego. W Azji zaś poziom wilgotności gwałtownie wzrasta, a cyklony tropikalne pustoszą okolice. Od 2020 do 2023 La Niña powtórzyła się trzykrotnie, co jest niezwykle rzadkie. Choć miało to znacznie obniżyć globalne temperatury, ONZ podaje, że ostatnie 8 lat było najcieplejszym okresem w historii. Dlatego w ciągu najbliższych kilku lat El Niño z pewnością przyspieszy globalne ocieplenie, a konsekwencje będą dramatyczne. Ciepłe wody Pacyfiku podniosą temperatury w Ameryce Północnej i wysuszą wschodnie Stany. Zupełnie inaczej będzie jednak na południu USA i w północnym Meksyku. Wystąpią tam ulewy na tyle silne, że sprowadzą powodzie i osuną grunt. Zwiększona wilgotność pozwoli na dynamiczny wzrost liczby komarów i innych owadów, które rozprzestrzenią choroby zakaźne. Od 2015 do 2016 roku podczas El Niño przypadków zakażenia wirusem zachodniego Nilu było w Kalifornii o 1/3 więcej, a w południowo-zachodnich Stanach rozprzestrzeniła się dżuma. Wraz Ze wzrostem wilgotności w regionie łączącym USA z Meksykiem uderzenia piorunów staną się częstsze i będą przyczyną 1/3 zgonów wywołanych klęskami żywiołowymi. Ale najgorsze w tym wszystkim będzie to, że zwiększona wilgotność spotęguje efekt cieplarniany. Doprowadzi to nie tylko do straszliwych upałów, ale i wzrostu globalnego poziomu mórz. Malediwy, Kiribati i Wyspy Salomona utoną. Z kolei miastom nadbrzeżnym będzie groziła powódź. Już dziś nawiedzają one stolicę Indonezji, Dżakartę. Sytuacja jest tam tak niepokojąca, że rząd zaczął przenosić stolicę do Nusantary, 2000 km dalej na wschodnim wybrzeżu Borneo. Niewykluczone, że w nadchodzących dziesięcioleciach będzie trzeba przenieść też Dakę w Bangladeszu, Lagos w Nigerii, tajlandzki Bangkok, a nawet Nowy Jork. Za to Florydzie grozi niemal całkowite zatopienie. Wątpię jednak, by wszyscy ich mieszkańcy chcieli przeprowadzić się do nowo wybudowanych miast. Zamiast tego można by wzmocnić infrastrukturę przybrzeżną i postawić domy czy drogi wyżej nad poziomem morza. Jest to jednak zbyt kosztowna opcja i nie ochroni przed nieprzewidzianymi klęskami w przyszłości. Czy więc nadmorskie miasta są skazane na zagładę? Ich fortyfikacja może nie mieć sensu, bo i tak odłączą się od reszty lądu i pójdą na dno. Zwłaszcza że tuż nad nimi wisi inne równie poważne zagrożenie. Pod sam koniec 2024 roku do El Niño dołączy zjawisko, które kompletnie zmieni twoje postrzeganie globalnego ocieplenia. Warstwa, która ma na nas bezpośredni wpływ, to ta najniższa, troposfera. Tuż nad nią znajduje się stratosfera z warstwą ozonową. Obie te części atmosfery mają własny obieg i wpływają na siebie na wiele sposobów. Zimowe krążenie atmosfery, czyli wir polarny, składa się z części strato- i troposferycznej. Jest to wielki cyklon obejmujący cały biegun północny, rozciągający się na południe do średnich szerokości geograficznych. Jego ruch wyznacza codzienną pogodę na całej północnej półkuli. Gdy wir polarny jest silny, nasila się jego krążenie. Chłodniejsze powietrze pozostaje wtedy w obrębie koła podbiegunowego, tworząc łagodne warunki pogodowe dla znacznej części USA i Europy. Jednak gdy wir polarny słabnie, zimne powietrze wydostaje się z jego regionów, prowadząc do szczególnie mroźnej zimy. El Niño razem z wirem polarnym określają warunki pogodowe na całym świecie. Wahania tych cykli są jak rytm serca atmosfery. W ciągu ostatnich 40 lat badań naukowcy wykryli w nim jednak anomalie, które nie wróżą nic dobrego.
W 2021 odnotowano nagły wzrost ciśnienia nad polarną stratosferą. Wskazuje to, że wir polarny słabnie, a konsekwencje zmian atmosferycznych wkrótce nas dotkną. 30 dni po załamaniu się wiru polarnego Stany Zjednoczone, Kanada i Europa doznają silnego ochłodzenia. Wystąpi nietypowa ilość opadów śniegu. A z pomocą burz na Oceanie Spokojnym El Niño wzmocni opady i sprowadzi jeszcze większy mróz. W styczniu 2019 mieliśmy już do czynienia z konsekwencjami przesunięcia się arktycznego powietrza na południe. Anomalnie zimna pogoda nawiedziła USA i Kanadę. W niektórych częściach środkowego zachodu temperatura spadła do minus 45 stopni. W ciągu pierwszego tygodnia zabiło to 11 osób. Uniwersytet Iowa zawiesił zajęcia, bo w drodze do kampusu na śmierć zamarzł jeden z ich studentów. Miasto Norris Camp w Minnesocie stało się najzimniejszym miejscem w kraju i jednym z najmroźniejszych na świecie. Temperatura osiągnęła tam rekordową wartość minus 44 stopni. Poczta, transport lotniczy, pociągi i autobusy we wszystkich stanach wstrzymano na 2 dni. W Detroit zamknięto fabryki, by oszczędzać elektryczność i chronić zdrowie pracowników. Wisconsin i Iowa ucierpiały z powodu przerw w dostawie prądu po oblodzeniu linii energetycznych. W Minneapolis lekarzy przytłoczyły przypadki odmrożeń kończyn, które sięgały aż po kości. W 2021 roku było jeszcze gorzej. Zamiast więc spekulować, czy naukowcy słusznie straszą nas tegoroczną zimą, lepiej czym prędzej przygotować się na ekstremalny mróz. Aby przetrwać w tak niskich temperaturach, nie wystarczy pozostać w domu pod kocykiem z kubkiem kakao i oglądać wiadomości, jakby był to film katastroficzny. Szczególnie mroźne warunki mogą zaskoczyć każdego, a te 5 sposobów na przetrwanie zapewni ci bezpieczeństwo. Nawet jeśli masz zapas słodkiej wody, w niskich temperaturach zrobi się z niej lód. Przechowuj ją w dużym pojemniku, bo wtedy zamarznie tylko z wierzchu, a pod spodem wciąż będziesz mieć dostęp do płynnej wody. Tylko nie pij jej naraz. Spożywanie lodowatej wody może zawęzić naczynia krwionośne i zakłócić trawienie. To jeszcze bardziej utrudni organizmowi utrzymanie ciepła. Dlatego podgrzej wodę do temperatury ciała. Na nowo opanuj oddychanie. Zimne powietrze wysusza to wokół, a przy każdym wydechu tracisz wilgoć z płuc. Dlatego oddychaj powoli i równomiernie, by powietrze zdążyło się ogrzać. Unikaj głębokich wdechów, a nie uszkodzisz dróg oddechowych i oskrzeli. Oddychaj przez usta, zaciskając wargi. Jak najmniej odpoczywaj, bo spowalnia to krążenie krwi, co przyspiesza zamarznięcie.
Spaceruj, poruszaj ciałem i pocieraj palce. Jeśli nie chcesz, by mróz cię zabił, musisz utrzymać metabolizm na wysokim poziomie. Mówi się, że mocne trunki skutecznie ogrzewają. To prawda, ale tylko po części. Rzeczywiście, po takim kieliszku przyjemne ciepło rozprzestrzeni się po całym twoim ciele. Ale ten efekt będzie krótkotrwały. Alkohol rozgrzewa wyłącznie w połączeniu z pożywnym jedzeniem, którego trawienie zajmuje trochę czasu. Najlepiej wybrać mięso. Instruktorzy survivalu zalecają 3 sposoby obrony przed zimnem. Po pierwsze i najważniejsze, odzież. Powinna być wodoodporna, odprowadzać wilgoć i zapewniać izolację w zależności od pogody. Po drugie, schronienie. Jeśli od cywilizacji będą dzielić cię kilometry, znajdź bezpieczne miejsce i narysuj na śniegu wielki sygnał SOS. Dopiero potem zadbaj o ognisko. To prowadzi nas do trzeciego sposobu. Jeśli linie energetyczne zamarzną, ogień będzie twoim jedynym źródłem ciepła nawet w domu. Wygląda na to, że jedynym rozwiązaniem na nadchodzące 100 lat jest opanowanie sztuki przetrwania. Wyślij swoje dzieci do harcerstwa i oglądaj każdy program o ekstremalnych warunkach, jaki znajdziesz. A przede wszystkim zbuduj nowy dom. Oczywiście z dala od uskoków tektonicznych, ale wciąż na podwyższonych podporach, na wypadek powodzi. Najlepiej od razu zbuduj Transformersa, który podczas huraganu zejdzie pod ziemię i posłuży ci za bunkier, a w przypadku powodzi uniesie cię na bezpieczną wysokość. W oknach zamontuj metalowe moskitiery, by chronić się przed komarami i innymi szkodnikami, które latem zaczną roznosić zarazki. System klimatyzacji dostosuj zarówno do powietrza gorącego i wilgotnego, jak i lodowato-suchego. Załaduj kilka szaf ubraniami na każdą pogodę, chociaż ta zmienia się tak szybko, że i tak zaraz się w tym wszystkim pogubisz. A właściwie to przenieś się bliżej biegunów. To jedyne miejsca na Ziemi, w których stabilne warunki utrzymają się przez dłuższy czas. Przynajmniej dopóki lodowce nie stopnieją. Daj znać, które warunki wolisz znosić. Uciążliwe upały czy ekstremalny mróz.